W Tesli udostępniliśmy nasz system superładowarek za darmo. Udostępniliśmy naszą technologię ładowania innym producentom. Globalna sieć superładowarek Tesli jest największą siecią szybkiego ładowania w Ameryce Północnej. Tesla właśnie ujawniła coś, co zbiło z tropu inne firmy. Elon Musk niedawno zdradził szczegóły dotyczące zupełnie nowej superładowarki, która może naładować samochód elektryczny w zaledwie minutę. Pomyślcie tylko. Tesla zaczęła od ładowarek o mocy dziewięćdziesiąt kilowatów w dwa tysiące dwunastym roku, a teraz ma dwieście pięćdziesiąt kilowatów. Całkiem imponujące, prawda? Ale dla tych, którzy tkwili w miejscu, tupiąc nogą i czekając na naładowanie swojego samochodu elektrycznego, to wciąż za mało. Cóż, ta frustracja może wkrótce odejść w zapomnienie. Jaka jest więc magia tej super szybkiej ładowarki? Jak przebija wszystko, co widzieliśmy do tej pory i zostawia resztę świata w tyle? Dołącz do nas i odkryj najnowsze dzieło Tesli, które wywróci rynek samochodów elektrycznych do góry nogami. Ale najpierw nie przegap okazji i zasubskrybuj, aby zawsze być na bieżąco z najnowszymi nowinkami technologicznymi. Tesla sprytnie rozegrała Roadstera. Najpierw wprowadzili go jako superdrogą, limitowaną edycję. Pomyślcie o czymś ekskluzywnym i rzadkim. Następnie przeszli do średniej półki cenowej z nieco większą dostępnością. A teraz obstawiam, że za jakieś trzy cztery lata zobaczymy krok trzeci. Niższa cena i mnóstwo ich na ulicach. A teraz porozmawiajmy o opłatach. Kiedyś technologia szybkich ładowarek Tesli zaczynała się od zaledwie trzech do sześciu kilowatów. Tak, ładowanie samochodu elektrycznego było kiedyś prawdziwą próbą cierpliwości. Weźmy na przykład Toyota R A V cztery E V. Pełne naładowanie standardową ładowarką poziomu drugiego może zająć od ośmiu do dwunastu godzin. Brutalne, prawda? Ale wszystko zmieniło się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Tesla wprowadziła na rynek swoje superładowarki generujące dziewięćdziesiąt kilowatów mocy. Dziś superładowarki Tesli to prawdziwe bestie, dające zasięg dwieście siedemdziesiąt kilometrów w zaledwie trzydzieści minut. Przed tymi przełomowymi rozwiązaniami kierowcy pojazdów elektrycznych musieli korzystać z publicznych ładowarek o mocy dochodzącej do pięćdziesięciu kilowatów. Oznaczało to godziny oczekiwania na naładowanie baterii, aby móc spokojnie podróżować. Nie do końca tak było w przypadku samochodów benzynowych. Tesla wiedziała, że musi przyspieszyć proces ładowania i sprawić, by było ono tak proste, jak tankowanie na stacji benzynowej. Właśnie wtedy sieć superładowarek Tesli wkroczyła na ratunek. Ale to tylko część historii. W dwa tysiące dwunastym roku wszyscy uważali, że superładowarki to najlepsi specjaliści od ładowania. Uwaga! Spoiler, to był dopiero początek. Tesla ściga się teraz z czasem, by wprowadzić na rynek ładowarki, które zdeklasują stare superładowarki.
Powód może cię zaszokować. Wszystko zaczęło się w Kalifornii od superładowarek pierwszej generacji. Nagle właściciele pojazdów elektrycznych mogli ruszyć w trasę, by przeżyć niezapomniane podróże, nie martwiąc się o utknięcia w drodze ani o to, że będą musieli godzinami czekać na ładowarkę. Tesla nie tylko produkowała szybsze ładowarki, ale zbudowała ich całą sieć. Rozstawiała superładowarki wzdłuż autostrad i głównych tras niczym w wielkiej grze Połącz kropki. Dzięki czemu Tesla była jedyną ekipą E V obiecującą prawdziwe, dalekobieżne przygody. Ale te pierwsze superładowarki nie były idealne. Owszem, dostarczali dziewięćdziesiąt kilowatów mocy, lata świetlne przed dwunastogodzinnym ładowaniem, ale tankowanie wciąż nie było tak szybkie jak na stacji benzynowej. trzydzieści minut na pełne ładowanie to bez wątpienia ogromny sukces. Elon Musk wiedział jednak, że to nie koniec. Kierowcy samochodów elektrycznych musieli grać mądrze, wybierając idealny moment na pit stop. A jeśli dojeżdżali do zatłoczonej stacji ładowania, zaczynało się oczekiwanie. Potem pojawił się kolejny problem. Po prostu nie było wystarczająco dużo stacji dla wszystkich. Sieć była wtedy niewielka. Początkowo zaledwie kilka stacji w Kalifornii, a potem kilka w innych miejscach. Kierowcy musieli planować trasy niczym poszukiwacze skarbów, upewniając się, że nie wylądują na odludziu z rozładowanym akumulatorem. Tesla miała misję, szybko rozwijając swoją sieć superładowarek na całym świecie. Ale na początku wyruszenie w długą podróż samochodem elektrycznym wydawało się ryzykowne. I tu pojawia się kolejny problem. Wczesne stacje ładowania mogły obsłużyć dwa samochody jednocześnie, ale musiały dzielić moc. Jeśli podjechałeś, a ktoś obok ciebie był już podłączony, prędkość ładowania znacznie spadała. To doprowadzało właścicieli Tesli do szału, zwłaszcza na zatłoczonych stacjach. Sieć superładowarek wyprzedzała już wszystko, ale nie była bezbłędna. Dlatego w dwa tysiące szesnastym roku Tesla zrobiła nam psikusa, wprowadzając superładowarki F I dwa, zwiększając moc do stu pięćdziesięciu kilowatów. To dawało zasięg około sto osiemdziesiąt mil, ok, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów trzydzieści minut, co stanowiło ogromny postęp. Mimo to większość kierowców reagowała super, ale czy da się jechać szybciej? A te stacje F I dwa wciąż miały problem z dzieleniem się energią. Gdy robiło się tłoczno, czas ładowania był kwestią czasu. Właśnie wtedy, gdy myśleliśmy, że Tesla osiągnęła swój limit, w dwa tysiące dziewiętnastym roku postawiła wszystko na jedną kartę, wprowadzając coś zdumiewającego. Trzymajcie się mocno. Mówimy o superładowarkach P trzy. W trzy podkręcały moc do dwieście pięćdziesiąt kilowatów, dzięki czemu ładowanie było szalenie szybkie. Tesla Model trzy mogła przejechać sto dwadzieścia kilometrów w zaledwie pięć minut. Najlepsze w tym wszystkim? Koniec z rozdzielaniem mocy. Każdy samochód miał pełną prędkość, jaką mógł osiągnąć. To było totalne zwycięstwo dla podróżujących. Długie podróże stały się przyjemnością, a kierowcy Tesli w końcu mogli przestać martwić się o ładowanie swojego sąsiada. Ale to nie wszystko. Superładowarki.
Trzy nie tylko podkręciły prędkość, ale także rozwiązały kolejny poważny problem – problemy z akumulatorem. Szybkie ładowanie może powodować nagrzewanie się akumulatorów pojazdów elektrycznych, a z czasem to ciepło może je zużyć. Rozwiązanie Tesli? Sprytna sztuczka zwana rozgrzewaniem akumulatorów w trasie. Gdy jedziesz w kierunku superładowarki, twój samochód przygotowuje akumulator, podgrzewając go do idealnej temperatury do szybkiego ładowania. Ta drobna zmiana skróciła czas ładowania i sprawiła, że akumulatory były sprawniejsze i w lepszej kondycji przez długi czas. Mimo to W trzy nie był idealny. Jeden wielki haczyk? Kompatybilność. Superładowarki budowano specjalnie dla Tesli, pozostawiając inne pojazdy elektryczne w tyle. W czasach, gdy Tesla dominowała na rynku pojazdów elektrycznych o dużym zasięgu, nie stanowiło to problemu. Ale w miarę jak coraz więcej producentów samochodów wprowadzało na rynek własne pojazdy elektryczne, wszyscy zaczęli domagać się szybkich ładowarek, które sprawdziłyby się dla wszystkich. Tesla w końcu uchyliła drzwi, pozwalając niektórym pojazdom elektrycznym innych producentów korzystać z kilku superładowarek. Ale proces ten przebiegał powoli, a większość stacji pozostała przy wyłącznie Tesli. Oto kolejny szok. Nawet przy dwieście pięćdziesięciu kilowatach W trzy wciąż nie dorównywał szybkości tankowania na stacji benzynowej. Owszem, był zawrotnie szybki, ale pełne ładowanie i tak zajmowało znacznie więcej czasu niż szybkie tankowanie. Dla codziennych kierowców to żaden problem. Większość ludzi ładuje baterię w domu przez noc, ale dla podróżujących samochodem lub kierowców dostawczych liczy się każda minuta. Do tego dochodzi problem z zasilaniem. Eksperci twierdzą, że te szybkie Fiat trzy potrzebują mnóstwa energii elektrycznej i nie każde miejsce jest w stanie ją obsłużyć. Tesla musiała wzmocnić lokalne sieci energetyczne, co nieco spowolniło jej plany ekspansji. Poza tym sieć wciąż miała pewne luki. W niektórych regionach brakowało superładowarek. Wszystkie te przeszkody wołały o coś większego i lepszego. Szybsze ładowanie, szersza kompatybilność i idealne dopasowanie do dynamicznie rozwijającego się świata pojazdów elektrycznych. Poznaj superładowarkę W cztery. O co więc chodzi z Pluto cztery? Jak rozwiązuje problem, którego nie potrafiły rozwiązać wcześniejsze wersje? Przygotuj się na superładowarkę Tesli W cztery Cabinet. Już niedługo pokażę światu, jak szybkie, płynne i łatwe może być ładowanie samochodów elektrycznych. Wyobraź sobie podróż przez cały kraj, gdzie potrzebujesz tylko przekąsek, kanapy u znajomego, na której możesz się przespać i portfela nie potrzebujesz, bo ładowanie jest w zasięgu ręki. Z oszałamiającą prędkością do pięciuset kilowatów dla samochodów elektrycznych i aż jeden przecinek dwa megawata dla Tesli Semi. To bez wątpienia najpotężniejsza ładowarka, jaką Tesla kiedykolwiek stworzyła. I trafi na ulicę już za kilka miesięcy. Został stworzony, aby rozwiązać największe problemy z ładowaniem pojazdów elektrycznych, czyniąc go szybszym, wygodniejszym i dostępnym dla znacznie większej liczby pojazdów niż kiedykolwiek wcześniej. Prawdziwa gwiazda? Prędkość. Superładowarki Found.
trzy osiągnęły moc maksymalną dwieście pięćdziesiąt kilowatów, ale F cztery podwaja ją do pięciuset kilowatów dla pojazdów elektrycznych. Tesla wprowadziła już na rynek kilka modeli F cztery, ale wciąż działają one w konfiguracjach F trzy, więc nie będą mogły wykorzystać swojego pełnego potencjału, dopóki nie pojawią się szafy F cztery. Dobra wiadomość, spodziewamy się tego jeszcze przed końcem roku. Ale trzymajcie się mocno, bo statystyki Tesli Semi są naprawdę niesamowite. W przypadku Semi F cztery generuje do jeden przecinek dwa megawata, co czyni ją jedną z najszybszych ładowarek na świecie. Transport ciężarowy na długich dystansach utknął na uboczu w wyścigu o pojazdy elektryczne, głównie dlatego, że ładowanie tych potężnych akumulatorów trwało w nieskończoność. Ciężarówki z silnikami diesla mogą zatankować w kilka minut, podczas gdy pojazdy elektryczne do tej pory musiały mierzyć się z długimi postojami w boksach. Dzięki mocy jeden przecinek dwa megawata Tesla Semi może uzyskać ogromny wzrost zasięgu w zaledwie kilka minut. To spełnienie marzeń branży transportowej. Firmy mogą bez problemu przejść na floty elektryczne, ale prędkość to nie jedyny atut F cztery. Tesla odświeżyła również design, wprowadzając kilka sprytnych udoskonaleń fizycznych, dzięki którym ładowanie jest proste dla każdego. To urządzenie całkowicie zmienia zasady gry. Supercharger F cztery ułatwia życie kierowcom samochodów elektrycznych na całym świecie. Po pierwsze, ma dłuższy kabel do ładowania. Może to nie brzmi jak nic wielkiego, ale uwierzcie mi, to zmienia zasady gry. Starsze superładowarki były budowane z myślą o samochodach Tesli, więc kable idealnie do nich pasowały. Jednak wraz z wprowadzeniem przez Teslę innych pojazdów elektrycznych, sytuacja się skomplikowała. Porty ładowania w samochodach innych producentów nie zawsze znajdują się w tym samym miejscu. Oznaczało to, że niektórzy kierowcy musieli parkować nierówno, naciągać kabel do granic możliwości, a nawet zajmować dodatkowe miejsce, żeby się podłączyć. Dłuższy kabel w P M cztery rozwiązuje ten problem. Teraz każdy samochód elektryczny można ładować wygodnie. Nie trzeba się kłopotliwie parkować. A teraz mamy fajną modernizację. Dosłownie. F cztery ma ulepszony układ chłodzenia. Ładowanie generuje ciepło, a im szybciej ładowarka, tym bardziej się nagrzewa. Jeśli urządzenie się przegrzeje, ładowarka zwalnia, aby się zabezpieczyć. A to oznacza, że musisz czekać dłużej. Dzięki nowej, zaawansowanej technologii chłodzenia P cztery urządzenie pracuje z maksymalną prędkością, nie pocąc się, nawet w upalne dni lub gdy stacja jest zatłoczona samochodami. Oznacza to, że kierowcy Tesli za każdym razem otrzymują błyskawiczne ładowanie, o którym marzyli. Te ulepszenia sprawiają, że F cztery to prawdziwy sukces dla wszystkich użytkowników. Ale chwila, to nie wszystko. Tesla kładzie również podwaliny pod przyszłość. Choć ładowanie plug-in wciąż króluje, Elon Musk zasugerował, że firma pracuje nad szalonymi rozwiązaniami, takimi jak ładowanie bezprzewodowe i ramiona robotów, które będą się za ciebie podłączać. Wraz z inteligentniejszymi bateriami i rozwojem technologii energetycznych, kolejny przełom może być nie tylko szybszy, Mogłaby całkowicie zrezygnować z kabli. Na razie jednak mistrzem jest superładowarka V cztery. To najszybsza, najmocniejsza i najbardziej przyjazna ładowarka, jaką kiedykolwiek zbudowano, wprowadzająca pojazdy elektryczne na zupełnie nowy poziom. Szafka V cztery Supercharger to nie tylko szalona prędkość. Jest pełna niesamowitych rozwiązań, które sprawią, że powiesz wow. Przyjrzyjmy się jednemu z najważniejszych aspektów – zarządzaniu energią. Elon Musk zadbał o to, aby V cztery dobrze współpracował ze wszystkimi rodzajami pojazdów elektrycznych, nie tylko z Teslą. To wspaniale, ale więcej samochodów podłączanych do sieci oznacza większe zużycie prądu. Jak więc Tesla utrzymuje płynność działania bez przerw w dostawie prądu i szaleńczych rachunków? Sprytne sztuczki energetyczne. Oto jak. Starsze superładowarki miały problem. Jeśli podłączono zbyt wiele samochodów jednocześnie, prędkość ładowania mogła spadać. V cztery rozwiązuje ten problem dzięki ogromnej mocy obliczeniowej. Manoły. Sprytny sposób żonglowania energią między stanowiskami. Dzięki temu, nawet gdy wszystkie miejsca są zajęte, każdy samochód nadal otrzymuje solidne doładowanie, nie zwalniając do ślimaczego tempa. To oznacza większą niezawodność całej sieci. Koniec z irytującymi opóźnieniami. Prędkość i dostępność wszystkich pojazdów elektrycznych są kluczowe. Ale jest jeszcze jedna kwestia do przemyślenia. Jak bardzo ekologiczne jest zasilanie tych ładowarek? Samochody elektryczne przecież dbają o planetę, prawda? Ale jeśli pobierają prąd z brudnych źródeł, takich jak węgiel, ta ekologiczna atmosfera traci na znaczeniu. Tesla bierze to na siebie, oferując model V cztery. Stawiają na czystą energię. Wiele stacji V cztery jest wyposażonych w zadaszenia solarne, które pochłaniają promienie słoneczne i przetwarzają je na miejscu w energię. Panele słoneczne zmniejszają zużycie energii z sieci, dzięki czemu ładowanie jest bardziej ekologiczne. Dodatkowo Tesla dorzuca do mnóstwa stacji akumulatory typu Megapack. Te gigantyczne zbiorniki energii magazynują dodatkową energię, gdy panuje cisza, i udostępniają ją, gdy ładowarki są zajęte. Dzięki temu sieć energetyczna jest w dobrym stanie i bez problemu radzi sobie z gwałtownymi skokami napięcia spowodowanymi super szybkim ładowaniem. V cztery jest nie tylko szybki, jest też inteligentny i ekologiczny. Taka konfiguracja pozwala V cztery wykorzystać zgromadzoną energię, aby wszystko działało jak marzenie. Połączenie energii słonecznej z magazynowaniem energii w akumulatorach nie tylko oszczędza pieniądze, sprawia, że ładowanie jest bardziej niezawodne i znacznie bardziej ekologiczne. To ogromny sukces dla Tesli i każdego kierowcy pojazdów elektrycznych. A jeśli zastanawiasz się, dlaczego to takie ważne, oto sedno sprawy. V cztery to nie tylko nabijanie kilometrów w rekordowym czasie. Chodzi o rozwiązanie najtrudniejszych problemów związanych z ładowaniem pojazdów elektrycznych, uproszczenie go, udostępnienie większej liczbie osób i przyniesienie korzyści planecie. Dzięki superładowarce V cztery Tesla nie tylko produkuje samochody, jest liderem. Gra słów zamierzona w dziedzinie rozwiązań ładowania dla każdego. I to skłania do szalonych przemyśleń.
Jeśli to jest to, co robi teraz Tesla, co będzie dalej? Przyszłość ładowania wkrótce stanie się naprawdę ekscytująca, ale chwila, jest jeszcze jedna sztuczka V cztery, o której musisz najpierw usłyszeć. Zostań! Przez lata superładowarki Tesli były skierowane do jednej grupy odbiorców, kierowców Tesli. Ale dziś ludzie jeżdżący elektrycznymi Fordami, Hyundaiami, Rivianami i innymi markami również chcą korzystać z szybkiego i niezawodnego ładowania. Problemem była doskonała sieć Tesli, złoty standard, która w większości im nie odpowiadała, co mocno irytowało kierowców niejeżdżących Teslą. W cztery zmienia to wszystko, otwierając szeroko drzwi dla wszystkich bez żadnych problemów. Już mówiliśmy o dłuższym kablu, super poręczny, ale to dopiero początek. Co naprawdę zmienia zasady gry. Integracja płać i jedź. Dla właścicieli Tesli ładowanie zawsze było proste. Wystarczy podłączyć i gotowe. Teraz F cztery ułatwia to zadanie również innym. Bez przeszkód, bez zamieszania. Po prostu szybkie ładowanie dla wszystkich. Dla kierowców Tesli ładowanie zawsze było proste. Wystarczy podłączyć, a twoje konto zajmie się płatnością, bez przeciągania karty i zbędnych ceregieli. Ale dla kierowców innych niż Tesla E V sytuacja może być nieco trudniejsza. Do niedawna, jeśli przyjechałeś samochodem elektrycznym innej marki, musiałeś pobrać aplikację Tesli, założyć konto i samodzielnie rozpocząć ładowanie. To był dodatkowy kłopot. Trochę psuło ci to humor. Kiedy chcesz tylko podłączyć się do prądu i pojechać, na przykład na stację benzynową. Wejdź do szafy P cztery Supercharger z genialnym rozwiązaniem. Wbudowane czytniki kart kredytowych i opcje płatności zbliżeniowych. Teraz każdy może wyciągnąć, przesunąć lub zbliżyć kartę i rozpocząć ładowanie. Bez aplikacji, bez konta, bez stresu. To tak szybkie i proste, jak tankowanie. Ta drobna zmiana pokazuje, że Tesla poważnie podchodzi do kwestii otwierania drzwi na oścież. Superładowarki nie są już tylko dla załogi Tesli, są dla wszystkich. A to z kolei przyczyni się do wzrostu popularności pojazdów elektrycznych na całym świecie. Dłuższe kable oznaczają, że kierowcy innych marek niż Tesla nie muszą zmagać się z niewygodnym parkowaniem. Dzięki płatnościom zbliżeniowym ładowanie jest proste jak tankowanie. Inteligentne współdzielone zasilanie zapewnia szybką jazdę nawet w godzinach szczytu. A duże zaangażowanie Tesli w panele słoneczne i magazynowanie energii w akumulatorach gwarantuje, że energia będzie tak ekologiczna, jak to tylko możliwe. Superładowarka F A M cztery to ogromny krok naprzód na skalę światową, ale nie jest to tak proste jak podłączenie nowych ładowarek i nazwanie tego dniem. Modernizacja do piąte cztery wiąże się z pewnymi wyzwaniami. Te elektrownie potrzebują mnóstwa energii, więc każde nowe miejsce musi być starannie przemyślane. Nie chodzi tylko o zamianę starego na nowe. Tesla musi uporać się z całym mnóstwem zagadek infrastrukturalnych, ograniczeń technologicznych i realnych problemów, aby sieć spełniła swoje imponujące obietnice.
Oto o co chodzi. Szybsze ładowanie z superładowarką V cztery jest niesamowite, ale to prawdziwa bestia. W trzy osiąga moc dwieście pięćdziesiąt kilowatów na samochód. Ale V cztery? Podwaja tę wartość w przypadku zwykłych samochodów elektrycznych i osiąga oszałamiające jeden przecinek dwa megawata w przypadku ciężarówek Tesla. To ogromny skok w zużyciu energii i ludzie zastanawiają się, czy sieć energetyczna nadąży. Większość miast i autostrad nie została zaprojektowana z myślą o takim poborze prądu. Kilka samochodów ładujących się na stacji P O cztery? Bez problemu. Ale wyobraź sobie dziesiątki podłączonych do prądu naraz. Wszystkie żłopiące prąd, jakby jutra miało nie być. Jeśli sieć nie jest gotowa, możesz doświadczyć migotania świateł, wolniejszego ładowania, a w najgorszym przypadku lokalnych przerw w dostawie prądu. To nie tylko technologiczny problem, to również problem finansowy. Wzmocnienie systemu energetycznego, aby obsłużyć te szybkie ładowarki, kosztuje krocie i ktoś musi pokryć koszty. Tesla współpracuje z rządami i firmami energetycznymi, aby to osiągnąć. Jednak w niektórych miejscach uzyskanie zielonego światła dla tych stacji dużej mocy to powolny i skomplikowany proces. Oto kolejna kwestia do przemyślenia. Szybsze ładowanie jest fajne, ale czy bardziej obciąży twój portfel? Wraz z pojawieniem się W cztery. Wszyscy zastanawiają się, jaka będzie ich cena. Tesla zawsze dbała o to, by superładowarki były przyjazne dla portfela, często tańsze niż inne szybkie ładowarki dostępne na rynku. Ale błyskawiczne ładowanie wymaga solidniejszego sprzętu, lepszego chłodzenia i większych umów energetycznych, a to wszystko generuje koszty. Do tej pory Tesla utrzymywała ceny w ryzach, stosując sztuczki takie jak dostosowywanie stawek do popytu i korzystanie z własnych magazynów energii. Jednak wraz z pojawianiem się W cztery wszędzie, firma będzie musiała pogodzić utrzymanie przystępnej ceny z pokryciem rosnących kosztów tej szybkiej konfiguracji. Niektórzy eksperci twierdzą, że rozwiązanie może być proste. Im więcej Tesla będzie korzystać z własnej energii, takiej jak energia słoneczna i baterie, zamiast polegać na sieci, tym bardziej będzie w stanie utrzymać ceny na stabilnym poziomie i pod kontrolą. Szybsze ładowarki. Cztery są świetne, ale Tesla musi zadbać o to, aby było ich wystarczająco dużo. Wraz ze wzrostem liczby pojazdów elektrycznych na drogach, wszyscy domagają się miejsc do ładowania. Nie chodzi tylko o budowę kolejnych stacji, ale o umieszczenie ich tam, gdzie kierowcy ich najbardziej potrzebują. W niektórych obszarach wciąż brakuje superładowarek, więc czas oczekiwania może się kumulować, szczególnie w godzinach szczytu. Dobra wiadomość? Ładowanie V cztery jest tak szybkie, że kolejki powinny się naturalnie zmniejszyć, nawet w kilka minut zamiast trzydziestu. Tesla wprowadza również inteligentne technologie, aby to ułatwić. Aktualizacje w czasie rzeczywistym pokazują, jak zatłoczona jest stacja i wskazują najszybsze opcje.
Co więc będzie dalej po pięciuset kilowatach? Tak, ładowanie może być jeszcze szybsze i to już wkrótce. Klucz tkwi w akumulatorach. Dzisiejsze akumulatory litowo-jonowe wytrzymują tylko ograniczoną ilość energii, zanim się przegrzeją. Ale nowe akumulatory półprzewodnikowe, lżejsze, bezpieczniejsze i szybsze, mogą naładować się w ciągu zaledwie kilku minut. Jeśli Tesla osiągnie sukces w produkcji ich na masową skalę, mówimy o szybkim ładowaniu na stacjach benzynowych. Bawią się też ładowaniem bezprzewodowym. Wyobraź sobie, że podjeżdżasz na stację, parkujesz nad parkingiem i bum, twój samochód ładuje się bez kabla w zasięgu wzroku. Ładowanie bezprzewodowe nie jest nowością, ale jego przyspieszenie jest trudne. Tesla pracuje nad wersją o dużej mocy, która mogłaby całkowicie wyeliminować kable. Wystarczy zaparkować i naładować. Badają również robotyczne ramiona, które będą mogły podłączyć twój samochód za ciebie, co idealnie wpisuje się w ich marzenia o autonomicznej taksówce. Tesla nie tylko modyfikuje rzeczy, ale je przeprojektowuje, a V cztery jest tego dowodem. Ale Tesla nie jest w tym osamotniona. Inne firmy również ścigają się w budowie superszybkich ładowarek. Niektóre dążą do przebicia pięciuset kilowatów mocy Tesli, podczas gdy inne próbują szalonych pomysłów, takich jak bezprzewodowe zasilanie czy wymiana baterii. Wszystko po to, by ładowanie pojazdów elektrycznych było tak szybkie, jak tankowanie. Sieci takie jak Electrify America, Ionity i Evigo, a także producenci samochodów, tacy jak Porsche i Lucid, wprowadzają własne szybkie rozwiązania. W Ameryce Północnej Electrify America to duży gracz. Powstała w wyniku porozumienia Volkswagena w sprawie emisji spalin. Szybko się rozwinęła i obecnie ma tysiące ładowarek w całych Stanach Zjednoczonych. Ich najnowsze, hiperszybkie ładowarki osiągają moc trzysta pięćdziesiąt kilowatów, co czyni je najszybszą opcją na rynku poza Teslą. Ładowarki Electrify America o mocy trzysta pięćdziesiąt kilowatów są mocne, ale nie dorównują mocy pięćset kilowatów w modelu P M cztery Tesli. Ale nie chodzi tylko o moc. Tesla wygrywa pod względem niezawodności. Kierowcy korzystający z Electrify America czasami zauważają, że ich szybkie ładowarki spowalniają działanie z powodu współdzielenia mocy, błędnego oprogramowania lub zepsutego sprzętu. Tesla. Podłączasz, szybko ładujesz i jedziesz. Bez żadnych problemów. Ale Electrify America ma asa w rękawie. Jest otwarte dla wszystkich pojazdów elektrycznych od samego początku. Nie są wymagane żadne adaptery ani specjalne zapisy. Riviani, Ford, Hyundai, cokolwiek zechcesz, są mile widziane. Tesla dopiero zaczyna dopuszczać inne marki. Jaki jest haczyk w Electrify America? Musi rozwiązać problemy z niezawodnością. Prędkość jest bezużyteczna, jeśli ładowarka jest niestabilna. W Europie Ionity jest wielkim rywalem Tesli, wspierany przez B M W, Mercedesa, Forda, V W i Hyundai'a. To projekt zespołowy, który ma na celu zapewnienie kierowcom opcji bez Tesli. Najnowsze ładowarki osiągają również moc trzysta pięćdziesiąt kilowatów.
Jednak, podobnie jak w przypadku Electrify America, rzeczywiste wyniki są różne. Samochody takie jak Porsche Taycan mogą osiągnąć maksymalną prędkość dzięki specjalnej konfiguracji osiemset woltowej, podczas gdy inne ograniczają się do akumulatorów. Ionity idealnie trafia w dziesiątkę, jeśli chodzi o inteligentne rozmieszczenie stacji. Wzdłuż głównych autostrad Europy ciągną się liczne ładowarki, idealne na podróże. Mimo to Tesla przoduje, oferując więcej punktów ładowania i solidną niezawodność. Przyjrzyjmy się teraz Porsche Taycan. To mistrzowskie rozwiązanie z systemem osiemset V S, w przeciwieństwie do standardowych systemów czterysta V. Oznacza to, że może ładować z mocą dwieście siedemdziesiąt kilowatów, skacząc z dziesięć procent do osiemdziesięciu procent w zaledwie osiemnaście minut. Lucid Motors idzie o krok dalej, wprowadzając system ładowania Lucid Air o napięciu dziewięćset woltów, osiągający moc ponad trzysta kilowatów, co czyni go jednym z najszybciej ładujących się pojazdów elektrycznych na rynku. Tesla na razie trzyma się czterysta woltów, ale modyfikuje baterię i chłodzenie, aby utrzymać tę prędkość. Podobno później mogą sięgnąć osiemset woltów, ale i tak miażdżą tym, co mają. Następnie mamy chińskie N I O, które wprowadza rewolucję w kwestii wymiany baterii. Zamiast czekać na ładowanie, podjeżdżasz na stację, a w ciągu trzech do pięciu minut robot wymienia rozładowaną baterię na pełną. Pom! Jesteś z powrotem w drodze. Funkcja wymiany baterii w N I O całkowicie eliminuje konieczność ładowania ciężarków. Wymiana rozładowanego akumulatora na naładowany zajmuje od trzech do pięciu minut, ale jest pewien haczyk. Działa tylko wtedy, gdy wszystkie samochody korzystają z tego samego typu baterii, więc nie jest superelastyczne. Jest hitem w Chinach, gdzie działa ponad dwa tysiące stacji, ale wejście na rynek globalny jest trudne, ponieważ większość producentów samochodów stawia na szybsze ładowanie. Super ładowarka Tesli cztery wciąż króluje dzięki mocy pięćset kilowatów. Dzięki za spotkanie. Czy ktoś może przebić Teslę P cztery? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Podobało się? Polubcie! Udostępnijcie i zasubskrybujcie. Obejrzyj więcej filmów na swoim ekranie.